Co się dzieje, gdy dorosła kobieta wraca do rodzinnego domu z sercem na dłoni, a ląduje w pralni? Rodzina zabrała jej pokój, godność i głos, ale nie przewidzieli jednego. To, co zrobiła później, postawiło ich na kolana w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Gdy po trzech godzinach w zatłoczonym autobusie wysiadłam pod domem rodziców, jedyną rzeczą, która trzymała mnie w pionie, była folia aluminiowa z zaklejonym masłem czosnkowym. Jeszcze ciepła. Upiekłam je sama. Sześć bułek dla ojca na urodziny, bo przecież bułki czosnkowe to jego ulubione. To był mój gest. Mój wracam z otwartym sercem, mimo wszystkiego, co wcześniej. No i stanęłam, jak ta głupia, pod domem, który znałam na pamięć, a który jakoś zdążył się zrobić obcy. Wiecie, człowiek myśli, że dom rodzinny to miejsce, gdzie zawsze będzie mile widziany. Nieważne, ile masz lat. Nieważne, że pracujesz na trzy zmiany i nie masz czasu nawet oddychać. Ale nie. To, co dostałam, to był kubeł zimnej wody. Bez żadnego kochamy cię, dobrze, że jesteś. Bez uścisku. Zero. Drzwi otworzyła mi matka. Stała z telefonem przy uchu i rzuciła tylko: a, jesteś. Dobrze, bo ciasto trzeba przenieść z auta. Nie zapytała jak podróż. Nie spojrzała na bułki. A ja, jak ostatnia naiwna, jeszcze się uśmiechnęłam i powiedziałam: upiekłam specjalnie dla taty. Z masłem i czosnkiem, tak jak lubi. Odłóż na blacie. Zobaczymy, czy ktoś to w ogóle zje. Burknęła. Już wtedy powinnam była zawrócić. Ale nie. Ja się łudziłam, że może się jeszcze rozkręcą. Że to stres, że dzień napięty, typowe rodzinne zaprzeczanie. W środku tłum, ojciec, siostra, jej mąż, dzieciak z tabletem, a w tle ten sam stary zapach smażonych ziemniaków i stłumione głosy z telewizora. Ojciec nawet nie wstał, tylko rzucił przez ramię. Cześć, mała. Mała? Mam trzydzieści trzy lata i kredyt na karku, a on mała. Moja siostra, Marlena, nie podniosła wzroku z nad telefonu. Za to jej syn, siedmioletni Pawełek, bez żadnego dzień dobry, wrzasnął. Gdzie są moje chipsy? Ja naprawdę próbowałam zachować twarz. Naprawdę. Hej, Pawełku, miło cię widzieć, powiedziałam cicho. Nie jestem Pawełek, jestem Paweł. I odwrócił się z godnością króla. Wtedy jeszcze nie wiedziałam. Jeszcze nie rozumiałam, że ten chłopiec, ten nowy, samozwańczy król salonu, właśnie wyrzucił mnie z mojego własnego pokoju. Po obiedzie, który spędziłam między wnoszeniem sałatek a zmywaniem naczyń, bo oczywiście nikt inny nie mógł tego zrobić, poszłam na górę.
Marzyłam tylko o tym, żeby się położyć. Zasnąć w swoim starym łóżku pod tą chrzęszczącą narzutą w kratę. Choćby na godzinę, choćby na chwilę. Wchodzę do mojego pokoju i... Stop! Zamarłam. To nie był mój pokój. Ściany niebieskie. Plakaty z superbohaterami. Biurko z kredkami. Pościel z jakimś animowanym stworem. I co najlepsze, na środku łóżka leżał Paweł. W pidżamie, z tabletem, żuł gumę i nawet nie spojrzał. Co ty robisz w moim pokoju? Zapytałam, nie wierząc własnym oczom. Chłopak wzruszył ramionami. To teraz mój pokój. Zeszłam na dół jak zombie. Mamo? Spytałam, starając się nie podnieść głosu. Czy możesz mi powiedzieć, co się dzieje? Matka, jak gdyby nigdy nic, mieszała kompot. Pokój jest teraz Pawła. Przecież nie mieszkasz tu od roku, a on potrzebuje przestrzeni. I nikt nie pomyślał, żeby mnie uprzedzić? Twoje rzeczy są w kartonach, w garażu. I nie przesadzaj. To tylko pokój. To tylko pokój. Nie, mamo. To było jedyne miejsce, które wciąż nazywałam moim. Jedyna przestrzeń, gdzie mogłam się schować przed całym tym rodzinnym cyrkiem. A gdzie mnie zakwaterowali? W pralni. Serio, pralnia. Rozkładany leżak, kot z logiem jakiejś starej kampanii wyborczej i światło, które mrugało jak w horrorze klasy B. Pachniało płynem do płukania i wilgocią. Żadnej poduszki, żadnego szacunku. Spałam w tej pralni, słuchając dźwięków pralki, która wirowała, jakby robiła mi na złość. Każde wirowanie było jak ty tu nie pasujesz. A ja leżałam, wlepiając wzrok w sufit i zadawałam sobie pytanie, czy ja naprawdę jestem aż tak nieważna dla tych ludzi? Następnego dnia jeszcze gorzej. Śniadanie zjedli beze mnie. Bułki czosnkowe nienaruszone. Widziałam je na stole, wysuszone, jakby wręcz obrażone, że nikt się nimi nie zainteresował. Ja chciałam dobrze. A wyszło jak zwykle. Mój brat cioteczny, który przyszedł tylko po to, żeby wypić trzy piwa i poplotkować o rozwodzie sąsiadki, rzucił mimochodem. A ty jeszcze studiujesz? Przecież masz ponad trzydzieści. Czas dorosnąć, nie? Siostra parsknęła. Ona już dawno zrezygnowała. Teraz robi projekty. Cokolwiek to znaczy. Tak, Marlena zawsze wiedziała, jak mnie przedstawić w świetle reflektorów. A ja? Ja znowu zmywałam. Przypominałam sobie, jak jako nastolatka siedziałam tu w kuchni z książkami, ucząc się nocami, żeby dostać się na studia. Jak wtedy ojciec powiedział, dumni z ciebie jesteśmy. A teraz? Teraz ojciec podszedł, wziął drugie piwo i rzucił, dobrze, że jesteś. Pomogłaś przy stole. Zawsze miałaś dryg do sprzątania. No tak, sprzątać owszem, ale nie spać w łóżku, bo to już zajęte.
Wieczorem usiadłam sama na schodach przed domem. Słyszałam przez okno, jak Marlena śmieje się głośno, opowiadając coś o tej swojej z miasta, co wróciła jak zbity pies. I wtedy coś pękło. Nie głośno, nie dramatycznie, ale pękło. Bo ja mimo wszystko przyjechałam z sercem na dłoni, z bułkami, z chęcią bycia częścią tego wszystkiego. A dostałam pralnię. To, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić. Zostań, żeby zobaczyć, jak daleko sięga rodzinne poniżenie i jak bohaterka w końcu przestaje milczeć. Obudziłam się o szóstej rano, bo pralka znowu uznała, że jej dramatyczny koncert o wschodzie słońca to nieodłączny element domowego klimatu. Leżałam w tej wilgotnej klitce i myślałam, co ja tutaj robię? Przecież mogłam zostać w mieście, zjeść suchy tost i nikt nie traktowałby mnie jak mebla, który przeszkadza w ustawieniu salonu. Ale nie. Ja, jak to ja, musiałam być tą porządną córką. Tą, co się nie kłóci. Tą, co rozumie, że rodzina to rodzina. Dobrze, że nie wiedziałam, co czeka mnie tego dnia, bo być może naprawdę bym uciekła. Może i boso. Zaczęło się niewinnie. Ojciec miał jechać po drewno. Oczywiście samochód zarezerwowany był dla Marleny, bo jakżeby inaczej. A że tata nie chciał targać worków w rękach, to nagle stałam się idealna do pomocy. Zawieź ojca na skład, rzuciła matka z nad zlewu, nie pytając, czy mam inne plany. Bo po co pytać? Ja przecież zawsze mam czas. W aucie ojciec przez pierwsze pięć minut milczał, a potem rzucił. Nie obrażaj się o ten pokój, to tylko miejsce. Ważne, że jesteśmy razem. Czy ja naprawdę miałam wrażenie, że ten człowiek jeszcze miesiąc temu nie odebrał mojego telefonu, kiedy złamałam rękę? Jasne, odpowiedziałam, kręcąc kierownicą, bo przecież wszystko jest w porządku. Nawet spałam obok suszarki, prawie jak spa resort. Spojrzał na mnie, jakby nie wiedział, czy się śmiać, czy mnie zganić. Ty zawsze musisz ironizować, bo inaczej bym zwariowała. I tu się zgodził. Skinął głową. I przez chwilę myślałam, że coś do niego dociera. Ale nie. Po chwili stwierdził. Marlena ma trudniej. Dwójka dzieci, dom, mąż. Nie można jej odmówić. I w tym momencie zrozumiałam, że ja w tej rodzinie jestem nie tylko niepotrzebna. Ja jestem zbędna. Gorsza, bo nie mam dziecka, bo nie mam normalnej pracy, bo nie wpisuję się w szablon, jaki oni uznają za wartościowy. Po południu odbyła się rodzinna narada. Tak to nazwali. A w rzeczywistości była to sesja krytyki na moją osobę. Bo skoro już jestem, to może bym coś z siebie dała.
Mogłabyś zostać na dłużej, powiedziała Marlena. Paweł potrzebuje korepetycji, a ty przecież jesteś taka dobra z angielskiego. No i masz czas, dodała matka. Tam w mieście i tak nie masz stałej pracy, więc co ci szkodzi? Paweł cię lubi. Czyli chcecie, żebym została i pracowała jako darmowa nauczycielka? Nie mów tak, rzuciła Marlena z oburzeniem. Rodzina sobie pomaga. No tak, rodzina. Ale tylko wtedy, kiedy chodzi o to, żeby coś ode mnie wziąć. Bo jak ja czegoś potrzebuję, nagle cisza. Wyszłam na zewnątrz. Musiałam złapać powietrze, zanim powiem coś, czego będę żałować. Albo i nie. I właśnie wtedy, siedząc na zimnych schodach, podeszła do mnie moja bratanica, dziewięcioletnia Ola, jedyna, która miała w sobie resztki empatii. Ciociu, zaczęła niepewnie. Paweł powiedział, że twoje rzeczy są w workach w garażu i że wziął sobie twój zegarek, ten złoty. Zamarłam. Co? No bo mówił, że skoro pokój jest jego, to rzeczy też są jego. I się śmiał. Wbiegłam do garażu jak burza. Znalazłam kartony z moimi rzeczami, rozbebeszone, porozrzucane. W jednym brakowało książek, w drugim ramki ze zdjęciem, w trzecim, no właśnie, zegarka. To nie był byle jaki zegarek. Dostałam go od babci, z wygrawerowanym napisem. Ostatnia rzecz, jaką po niej miałam. Wybuchłam. I to nie w przenośni. Wparowałam do salonu. Paweł siedział z tabletem, Marlena piła kawę. Gdzie jest zegarek? Rzuciłam bez żadnych ceregieli. Paweł spojrzał i wzruszył ramionami. Fajny był, ale zgubiłem. Ups. Marlena podniosła wzrok z nad filiżanki. Nie musisz się tak wydzierać. To tylko rzecz. Tylko rzecz? To prezent od babci. I co z tego? Przesadzasz. Wtedy zrobiło się gorąco. Naprawdę gorąco. Mam dość tego cyrku, powiedziałam z trudem powstrzymując łzy. Od lat traktujecie mnie jak darmową siłę roboczą, jak zapchaj dziurę. A teraz nawet moje rzeczy nie są moje? Ojciec podszedł. Uspokój się. Robisz sceny. Nie, wy robicie sceny. Ja po prostu przestałam to łykać. Wieczorem nie rozmawiał ze mną nikt. Nawet Ola. Paweł śmiał się z balkonu, rzucając, ciocia się popłakała. Marlena milczała z miną obrażonej księżniczki. A matka, ta, która kiedyś trzymała mnie za rękę, gdy płakałam po pierwszym zawodzie miłosnym, powiedziała tylko, trzeba umieć się zachować. Tego wieczoru nie spałam. Siedziałam w pralni i patrzyłam na swoje odbicie w porysowanej szybie pralki. I zrozumiałam jedno. Milczałam za długo. I to nie ja powinnam się wstydzić. To już kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, dzieje się teraz. Zostań i zobacz, jak bohaterka postawi całą rodzinę do pionu. Bez krzyków, ale tak, że zapamiętają na zawsze.
Nie planowałam rewolucji, nie tego wieczoru. Może kiedyś, ale nie wtedy, gdy siedziałam w pralni, patrząc na zegarek, którego już nie miałam. Ironia losu, czas przepadł, razem z zegarkiem. I może to właśnie wtedy, w tej ciszy, gdzie jedyne co słyszałam, to kapanie z kranu, dotarło do mnie coś, czego wcześniej nie chciałam przyjąć do wiadomości. Ja w tej rodzinie nie jestem czarną owcą. Ja jestem przez nich trzymana jako koło zapasowe, używane tylko wtedy, gdy reszta zawiedzie. Następnego dnia niedziela. Niby rodzinna. Taką mają ją na zdjęciach. Kawa, szarlotka, wspomnienia z dzieciństwa, ale prawda jest taka, że rodzinna to ona jest tylko na pokaz. Ola ma dzisiaj konkurs plastyczny. Rzuciła Marlena przy śniadaniu. Może byś ją zawiozła? Oczywiście, przecież to logiczne. Ja mam czas, ja mam samochód, ja mam dwa zdrowe ręce. Nie mogę, odpowiedziałam. Mam spotkanie online o dziesiątej. Zapanowała cisza. Jakbym właśnie oznajmiła, że planuję wyprowadzkę na Marsa. Spotkanie? Matka uniosła brwi. W niedzielę? Tak, z klientką z zagranicy. Pracuję zdalnie, ale może to dla was nowość. Marlena zrobiła minę, jakby coś jej śmierdziało pod nosem. Czyli znowu ta twoja freelancerka. To nie jest prawdziwa praca. Ciekawe, uśmiechnęłam się z przekąsem, bo płacą mi w prawdziwych pieniądzach? Ojciec postanowił wtrącić swoje trzy grosze. Kiedyś to się miało normalną pracę. Etat, szefa, obowiązki. A teraz? Dzieci siedzą w piżamie z laptopem i nazywają to sukcesem. Lepiej siedzieć w piżamie i zarabiać, niż siedzieć w salonie i rozdawać cudze pokoje. Odpowiedziałam, zanim zdążyłam się powstrzymać. Zapadła cisza. Ojciec spojrzał na mnie, jakby właśnie spoliczkował go powiew zdrowego rozsądku, ale nie powiedział nic. O jedenastej odbyła się narada. Rodzinna oczywiście, bo w tej rodzinie każda decyzja musi przejść przez kolektywne dyskusje, które przypominają bardziej sąd kapturowy niż rozmowę. Trzeba to jakoś rozwiązać, zaczęła matka. Nie możemy żyć w takiej atmosferze. Zgoda, powiedziałam. To może zacznijmy od tego, że moje rzeczy mają wrócić z garażu do pokoju. Marlena wybuchła śmiechem. Do pokoju Pawła? On już się tam urządził. Na moich wspomnieniach. Ojej, znowu dramatyzujesz. Jęknęła. Nie dramatyzuję. Po prostu wyciągam wnioski. Od lat daję się wykorzystywać. Przyjeżdżam, pomagam, pożyczam, tłumaczę dzieciakom zadania, zmywam po obiedzie i jeszcze słyszę, że nie mam prawdziwej pracy.
Nikt cię nie zmuszał, rzuciła matka chłodno. Racja. Uśmiechnęłam się. Więc przestańcie liczyć, że będę to robić nadal. I wtedy to się stało. Odeszłam od stołu, wzięłam swoje rzeczy z pralni, kartony z garażu, tylko te, które nie zostały rozbebeszone przez Pawła. Wsiadłam w samochód. Nie powiedziałam ani słowa więcej. Na ich twarzach nie było złości, było zdziwienie. Bo jak to? Ona nie krzyczy? Nie tłumaczy? Nie prosi? Nie. Nie tym razem. Pojechałam do pensjonatu pod miastem. Taniego. Z recepcją, która działała jakby z musu. Ale przynajmniej miałam łóżko. I ciszę. Tego wieczoru, po raz pierwszy od tygodni, usiadłam przed laptopem i odpaliłam spotkanie z klientką, nie przepraszając za hałas w tle. Nie musiałam tłumaczyć, dlaczego wyglądam na wyczerpaną. Bo wyglądałam dobrze. Naprawdę dobrze. Bo coś we mnie się wyprostowało. Jakby ktoś w końcu wyciągnął mi kręgosłup z tej emocjonalnej plasteliny i powiedział: hej, dziewczyno, czas się postawić. Następnego dnia telefon. Najpierw nie odebrałam, potem znowu i znowu. W końcu wiadomość od matki: możesz wrócić. Nie tak to miało wyglądać. Potem Marlena. Paweł płacze. Powiedział, że cię nie chciał zranić. Wracaj, pogadamy. I w końcu ojciec. Przesadziliśmy. Zależy nam na tobie, wróć. Nie odpisałam od razu, bo wiecie co? To nie ja powinnam wracać. To oni powinni przyjechać i zapukać. I powiedzieć, przepraszamy, naprawdę, ale tego jeszcze nie zrobiłam. Jeszcze nie. Zaraz wydarzy się coś, czego nikt się nie spodziewa. Ostatnia część tej historii to nie zemsta, to przebudzenie. I będzie bolało tych, którzy nigdy nie nauczyli się słuchać. Zostań, żeby zobaczyć, co się stanie, gdy bohaterka weźmie życie we własne ręce. Nie wróciłam. Nie dlatego, że nie mogłam, nie dlatego, że miałam focha, tylko dlatego, że po raz pierwszy zrozumiałam, że nie muszę. Kiedy człowiek całe życie próbuje się dopasować, stara się, ugina, przełyka, zaciska zęby, to w końcu zaczyna wierzyć, że to normalne, że miłość zawsze ma warunki, że trzeba być wdzięcznym, nawet jeśli śpi się w pralni, że szacunek się zarabia pomocą przy zmywaku, ale i tak go nie dostajesz. Ale potem przychodzi moment, w którym przestajesz szukać zrozumienia w miejscu, które cię przez całe życie nie słuchało. I wiesz co? Wcale nie boli. To ulga. Minęły trzy dni. Nikt nie przyszedł, nikt nie zadzwonił. A potem przyszedł e-mail. Od Marleny.
Potrzebuję twojej pomocy. Paweł ma projekt do szkoły. Nie mogę się z nim dogadać. Sama rozumiesz, pracuję teraz więcej. Miałabym czas, gdybyś nie odjechała w takim stylu. Stylu? Styl to miała ona, kiedy urządzała urodziny taty, jakby była królową życia, a ja miałam być tylko dodatkiem do kanapki z pastą jajeczną. Nie odpisałam. Minęła doba. Telefon. Mama. Głos cichszy niż zwykle, jakby nie ona. Cześć, córeczko. Jak tam? O, czyli jednak pamiętała, że istnieje. Ciekawe. Dobrze, odpowiedziałam. Pracuję, odpoczywam, mam spokój. Może wpadłabyś? Ola pytała o ciebie. Tęskni. Nie mówiła nic o Pawełku, o swoim złotym wnuku. Ten akurat nie tęsknił, bo i nie musiał. A moje rzeczy? Zapytałam. Nadal w kartonach? Eee, nie. Marlena je przyniosła z garażu. Są w... no u niej w piwnicy. Czyli co? Kartony zesłane do podziemia? Dziękuję, powiedziałam. Ale wiesz co? Nie planuję wracać. Ale przecież to twój dom. Nie, to był mój dom. Teraz to wasz. Ja mam swój. Taki, w którym nikt mi nie zabiera pokoju bez pytania. To nie była zemsta. Nie planowałam rozgrywać żadnej spektakularnej sceny. Nie wysłałam im wiadomości z ironicznym „teraz mnie szanujcie”. Nie udostępniłam zdjęć z podpisem „Nowe życie, stara ja”. Nie musiałam. Oni już wiedzieli. I właśnie to bolało najbardziej. Tydzień później Marlena napisała znowu. Jeśli masz chwilę, Paweł chciałby cię przeprosić. Naprawdę. Odpisałam. To nie mnie musi przeprosić, to siebie. Za to, że go nikt nie nauczył szacunku. I zamknęłam laptopa. W pracy poszło jak burza. Dostałam projekt z Londynu. Stały klient, dobre pieniądze. Przeprowadziłam się z tego taniego pensjonatu do małego mieszkania z widokiem na park. Może bez złotych klamek, ale moje. Z moim biurkiem, moim spokojem, moją wersją siebie. Ola raz zadzwoniła. Mówiła, że tęskni, że Marlena czasem płacze, że babcia coraz częściej milczy przy stole, że dziadek nie włącza już meczów. Nie wiem, czy mnie to ucieszyło. Nie jestem z tych, którzy czerpią satysfakcję z cudzego żalu. Ale było mi wszystko jedno, bo w końcu, po trzydziestu trzech latach, zrozumiałam coś, czego nikt mi wcześniej nie powiedział. Rodzina to nie ci, którzy cię urodzili. To ci, którzy dają ci przestrzeń, kiedy oddychasz i nie zabierają jej, kiedy milczysz. Dziś Nie mam kontaktu z Marleną. Mama czasem pisze, ale już bez tonów z wyższością. Ojciec? Czasem coś polubi na moim profilu. Czasem nic. I dobrze. A pokój? Mój pokój? Już go nie potrzebuję. Mam siebie. To nie zemsta. To reset. I czasem największą siłą nie jest krzyk, tylko odejście bez słowa. Bo wtedy cisza mówi za ciebie. I robi to głośniej, niż ktokolwiek się spodziewał.